Witajcie w naszym specjalnym, pilnym wydaniu, które rzuci światło na potencjalnie przełomowe wydarzenia na arenie międzynarodowej. Wydarzenia, które już w najbliższych godzinach mogą zaważyć na przyszłości globalnej polityki i ekonomii, kształtując ją w sposób. Czy pokój w Europie Wschodniej rzeczywiście może zostać zawarty w sposób, który zaskoczy wszystkich, a kluczem do tego rozwiązania okaże się dostęp do strategicznych, niezwykle cennych metali ziem rzadkich? Dziś analizujemy dogłębnie zaskakujące deklaracje jednej z najbardziej wpływowych postaci globalnej polityki, które mogą fundamentalnie zmienić obraz międzynarodowych relacji i bezpośrednio wpłynąć na każdy aspekt waszego życia, od stabilności geopolitycznej po zawartość waszego portfela. Ta historia to znacznie więcej niż tylko nagłówki w porannych gazetach czy krótkie tweety. To kształtowanie się przyszłości, które dzieje się na naszych oczach w czasie rzeczywistym. Zostańcie z nami do samego końca, bo w ciągu najbliższych minut rozłożymy na czynniki pierwsze te rewolucyjne doniesienia, ujawniając ich pełny potencjał, ukryte implikacje oraz ich dalekosiężne skutki. Stawka, o której mówimy, jest wręcz niewyobrażalna, przekraczająca wszelkie wcześniejsze wyobrażenia o konsekwencjach tych lokalnych konfliktów. Trwający od dłuższego czasu konflikt w byłej Republice Radzieckiej nie jest już od dawna tylko lokalnym starciem, ograniczonym do jednego obszaru geograficznego. Ewoluował, stając się potężnym globalnym czynnikiem destabilizującym, zdolnym wywołać niekontrolowany efekt domina na całym świecie. Jego eskalacja, nawet niewielka lub nagła deeskalacja, ma bezpośredni i odczuwalny wpływ na wasze osobiste bezpieczeństwo, niezależnie od tego, gdzie mieszkacie. Już teraz obserwujemy dramatyczne wahania na globalnych rynkach energetycznych, które w sposób nieunikniony przekładają się na rekordowo wysokie ceny paliw na stacjach benzynowych, które widzicie codziennie, oraz na rosnące koszty ogrzewania w waszych domach, obciążające domowe budżety. Globalne łańcuchy dostaw, które i tak były już niezwykle kruche po ostatnich nieprzewidzianych zawirowaniach pandemii i innych kryzysach, są obecnie pod nieustanną i bezprecedensową presją. To może i często już oznacza wyższe ceny za absolutnie niezbędne produkty codziennego użytku, począwszy od żywności w sklepach, poprzez zaawansowaną elektronikę, aż po odzież. Istnieje także niewidzialne, lecz bardzo realne ryzyko cyberataków, które mogą uderzyć w kluczową infrastrukturę krytyczną wielu państw, paraliżując usługi i systemy. A w skrajnych przypadkach istnieje nawet ukryte zagrożenie mobilizacji w niektórych krajach sojuszniczych. Zrozumienie tych wszystkich dynamik jest absolutnie kluczowe dla ochrony waszych ciężko wypracowanych oszczędności, dla planowania przyszłości waszych rodzin i dla zachowania spokoju ducha w tych niespokojnych, globalnie niepewnych czasach.
Mówca zapytany wprost i bez ogródek o potencjalną możliwość zaoferowania Federacji Rosyjskiej strategicznego dostępu do niezwykle cennych, rzadkich metali ziem rzadkich, surowców absolutnie kluczowych dla współczesnej technologii i przemysłu obronnego, w zamian za natychmiastowe zakończenie wojny w kraju na mapie 404, podkreślił z niezwykłą stanowczością i klarownością, że jego nadrzędnym i niezmiennym, wręcz dominującym celem pozostaje przede wszystkim ratowanie ludzkich istnień. Ta publiczna deklaracja jest niezwykle istotna, ponieważ stawia aspekt humanitarny, czyli wartość każdego życia ludzkiego, ponad wszelkimi, nawet najbardziej lukratywnymi i strategicznymi kwestiami gospodarczymi czy surowcowymi, które normalnie dominują w rozmowach międzynarodowych. Wskazuje to na priorytet, który według niego powinien kierować absolutnie wszystkimi działaniami dyplomatycznymi i politycznymi na najwyższym szczeblu. Jest to z pewnością deklaracja, która ma głęboko wybrzmieć w całym międzynarodowym kontekście, stanowiąc moralny drogowskaz i podkreślając bezcenną wagę życia ludzkiego w obliczu trwającego, brutalnego konfliktu i powszechnego cierpienia. Z pewnością wyczekiwane z zapartym tchem na całym świecie, mówca z dumą i pełnym przekonaniem zapowiedział jutrzejsze, absolutnie kluczowe spotkanie na szczycie z prezydentem Federacji Rosyjskiej Władimirem Putinem. To dyplomatyczne posunięcie, które odbędzie się już w najbliższych godzinach, ma bez wątpienia decydujące znaczenie dla dalszego rozwoju dramatycznej sytuacji w regionie objętym działaniami wojennymi, a jego ewentualne rezultaty mogą odbić się szerokim echem na globalnych rynkach i w układach sił. Ale to nie koniec jego ambitnych dyplomatycznych planów, które wykraczają daleko poza jedno spotkanie. Ogłosił także, że drugie, jak to ujął, jeszcze ważniejsze, wręcz historyczne spotkanie, odbędzie się w niedalekiej przyszłości i będzie miało charakter znacznie szerszy, o niespotykanym dotąd zasięgu. W tym bezprecedensowym formacie, który może zdefiniować nowy ład międzynarodowy, mieliby wziąć udział nie tylko prezydent Putin i prezydent Wołodymyr Zełenski, ale także on sam jako kluczowy mediator, a być może także kluczowi przywódcy europejscy, nadając rozmowom wymiar globalny. Taki skład uczestników wskazuje na próbę stworzenia kompleksowej, wielostronnej platformy dialogu, mającej na celu znalezienie trwałego i zadowalającego rozwiązania dla wyniszczającego konfliktu w politycznie niespokojnym regionie. To zapowiedź, która wzbudza zarówno olbrzymie nadzieje na szybkie zakończenie cierpienia, jak i liczne pytania o realne szanse na powodzenie tak szeroko zakrojonych i skomplikowanych rozmów pokojowych w obliczu dotychczasowych niepowodzeń.
Mówca nie wahał się wyrazić swojego głębokiego i niezachwianego przekonania, że trwający od dłuższego czasu konflikt w zachodnim sąsiedzie Rosji nigdy by nie wybuchł ani nie rozwinął się do obecnej skali, gdyby to on osobiście sprawował funkcję prezydenta Stanów Zjednoczonych. Tę trwającą i wyniszczającą konfrontację określił wprost, bez ogródek i w bardzo dosadny sposób mianem wojny Bidena, obarczając obecną administrację Białego Domu pełną odpowiedzialnością za jej powstanie, eskalację i dramatyczne konsekwencje. To niezwykle ostre publiczne oskarżenie, które z pewnością wywoła lawinę szerokich dyskusji, gorących sporów i kontrowersji na globalnej scenie politycznej, kształtując narrację wyborczą. Według jego szacunków, przedstawionych z mocą i przekonaniem, w tym tragicznym konflikcie zginęły już niewyobrażalne miliony ludzi, co jest liczbą szokującą i wymagającą potwierdzenia. Co więcej, mówca wskazał bardzo konkretną i wstrząsającą liczbę. W ubiegłym tygodniu, w ciągu zaledwie 7 dni, śmierć poniosło 7251 osób, z czego większość stanowili, jak podkreślił, zarówno żołnierze Federacji Rosyjskiej, jak i siły walczące w spornej strefie. Należy jednak z całą mocą zaznaczyć, że te zatrważające i niezwykle konkretne dane dotyczące liczby ofiar nie posiadają niezależnego potwierdzenia z wiarygodnych źródeł w momencie nadawania tej audycji, co bezwzględnie wymaga ostrożności i krytycznego podejścia w ich interpretacji. Jest to informacja, którą przekazujemy Państwu tak, jak została przedstawiona, bez możliwości jej weryfikacji. Mówca ponadto twierdzi, że Stany Zjednoczone, wbrew powszechnym doniesieniom i oficjalnym komunikatom, wstrzymały wszelkie dalsze finansowanie bezpośredniej pomocy dla kraju objętego konfliktem. Według jego interpretacji powodem tego rzekomego wstrzymania jest fakt, iż Sojusz Paktu Północnoatlantyckiego, czyli potężne NATO, w 100% pokrywa koszty dostarczanego sprzętu wojskowego dla tego terytorium niestabilności. To twierdzenie jest w wyraźnej sprzeczności z informacjami o kontynuowaniu pakietów pomocowych ze strony Waszyngtonu, które są regularnie i publicznie ogłaszane przez amerykańskich urzędników. Mówca jednak stanowczo utrzymuje swoją wersję wydarzeń, co wzbudza pytania o prawdziwość jego źródeł i intencje. Dodał, że dzięki jego osobistym staraniom, nieustannym naciskom i skutecznemu lobbingowi państwa członkowskie NATO znacząco i bezprecedensowo zwiększyły swoje wydatki na obronność, przechodząc z początkowego, często krytykowanego, poziomu zaledwie 2% do imponujących 5% produktu krajowego brutto. Ta monumentalna zmiana, jak podkreśla mówca z dumą, miała uczynić NATO bardzo bogatą grupą państw, w pełni zdolną do samodzielnego i efektywnego finansowania własnej obronności oraz wsparcia dla sojuszników bez nadmiernego obciążania budżetu USA.
Poinformował również, że NATO wciąż jest dłużne Stanom Zjednoczonym około 2 miliardów dolarów, choć z satysfakcją dodał, że czek na miliard dolarów został, jak twierdzi, niedawno uregulowany. To sugeruje, że mówca postrzega relacje finansowe w sojuszu przez pryzmat ścisłych transakcji handlowych, a nie tylko zbiorowego bezpieczeństwa. Wracając do intrygującej kwestii metali ziem rzadkich, mówca oświadczył, że podpisał kluczową, a wręcz przełomową umowę dotyczącą tych strategicznych surowców, które są niezbędne dla nowoczesnych technologii, począwszy od naszych wszechobecnych smartfonów i komputerów, poprzez zaawansowane samochody elektryczne, aż po najnowocześniejszy sprzęt wojskowy i systemy obronne. Umowa ta, według jego słów, ma stanowić swoistą, sprawiedliwą formę zwrotu za pieniądze, które, jak to określił z pewną dozą dezaprobaty, zostały nierozważnie wydane na wsparcie działań w kraju zmian. W swojej wypowiedzi porównał on oszałamiającą sumę 350 miliardów dolarów, które rzekomo wydały Stany Zjednoczone w tym konflikcie, ze 100 miliardami dolarów, które według jego danych przeznaczyła na ten cel Europa. To zestawienie ma na celu jaskrawe podkreślenie dysproporcji w zaangażowaniu finansowym poszczególnych stron i uzasadnienie pilnej potrzeby zwrotu tych rzekomo roztrwonionych środków do budżetu amerykańskiego. Jednocześnie, co może wydawać się nieco sprzeczne z jego wcześniejszymi, często ostrymi wypowiedziami, wyraził głębokie przekonanie graniczące z pewnością, że zarówno prezydent Putin, jak i prezydent Zełenski, z którymi ma się spotkać twarzą w twarz, faktycznie dążą do osiągnięcia trwałego i sprawiedliwego pokoju. Ta optymistyczna wizja pokojowego rozwiązania, przedstawiona wbrew trwającym nadal intensywnym działaniom wojennym, jest centralnym punktem jego narracji, dając nadzieję na deeskalację. Po raz kolejny i z niezwykłą mocą oraz determinacją podkreślił, że to właśnie ratowanie życia ludzkiego, a nie jakiejkolwiek komercyjne interesy związane z metalami ziem rzadkich czy geopolityczne rozgrywki, stanowi dla niego absolutny i najważniejszy priorytet oraz główną motywację w tych niezwykle delikatnych i złożonych negocjacjach. Mówca z wyraźną dumą zaprezentował swój imponujący dorobek w dziedzinie rozwiązywania konfliktów globalnych, budując wizerunek skutecznego negocjatora. Oświadczył, że w ciągu ostatnich 6 miesięcy, a nawet nieco dłuższego okresu, doprowadził do zakończenia aż 6 różnych, długotrwałych wojen na świecie. To lista imponujących osiągnięć, jeśli wszystkie jego twierdzenia potwierdziłyby się w pełni i niezależnie. Wśród nich wymienił zakończenie Niezwykle długotrwałego i krwawego konfliktu między Republiką Konga a Rwandą, który, jak z naciskiem podkreślił, trwał przez całe 31 lat, wyniszczając region i pochłaniając niezliczone ofiary. Wspomniał także o innej, bliżej niesprecyzowanej wojnie, która ciągnęła się przez rekordowe 37 lat, choć nie podał jej konkretnej lokalizacji ani uczestników, co pozostawia pewne niedomówienia i miejsca na interpretację. Co więcej, wskazał na swoją kluczową i decydującą rolę w rozwiązaniu niezwykle niebezpiecznego i grożącego globalną katastrofą sporu między Pakistanem a Indiami, gdzie doszło do zestrzelenia co najmniej 6, a nawet 7 samolotów i realnie istniało bezpośrednie ryzyko eskalacji do otwartego konfliktu nuklearnego. Mówca, opierając się na tych, jak twierdzi, sukcesach, stwierdził, że spodziewał się, iż rozwiązanie wojny w kraju na granicy z Rosją, byłym partnerze z Zachodu, będzie zadaniem znacznie łatwiejszym, być może ze względu na jego wcześniejsze, imponujące osiągnięcia. Tymczasem, jak sam przyznał z pewną dozą frustracji i zaskoczenia, konflikt w północnym regionie Morza Czarnego okazał się, wbrew jego oczekiwaniom, najtrudniejszym i najbardziej złożonym wyzwaniem w jego dotychczasowej karierze dyplomatycznej i pokojowej. To podkreśla niezwykłą złożoność obecnej sytuacji, wagę nadchodzących negocjacji oraz stawia pytania o metody, które mają przynieść długo oczekiwany pokój. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał i dołączyć do naszej dynamicznie rozwijającej się społeczności. Dzięki temu nie przegapicie żadnej z naszych aktualizacji, które dostarczamy Wam w czasie rzeczywistym, prosto z serca najważniejszych wydarzeń. Analizujemy dla Was każdy ruch na arenie międzynarodowej, byście mogli zrozumieć, co naprawdę się dzieje i jakie ma to konsekwencje dla Was. Write in the comments where you're listening from. Podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami, bo Wasze opinie są dla nas niezwykle cenne i pomagają nam w tworzeniu jeszcze lepszych treści. Jakie są realne, bezpośrednie konsekwencje tych wszystkich oświadczeń dla każdego z nas, dla Waszych rodzin i dla Waszej przyszłości? Po pierwsze, z najwyższą uwagą obserwujcie potencjalne zmiany w globalnych łańcuchach dostaw kluczowych surowców. Metale ziem rzadkich, będące przedmiotem rzekomej umowy handlowej, są absolutnie kluczowe dla produkcji niemal każdego zaawansowanego technologicznie urządzenia, z którego korzystamy na co dzień. Od naszych wszechobecnych smartfonów i tabletów, przez turbiny wiatrowe i panele słoneczne stanowiące podstawę zielonej energii, po zaawansowane systemy obronne i pojazdy elektryczne.
Ich dostępność, a co za tym idzie, ich ceny na światowych rynkach mogą ulec drastycznej i nagłej zmianie, wpływając bezpośrednio na koszty produktów, które codziennie kupujemy oraz na ogólną kondycję globalnej gospodarki. To może oznaczać zarówno nowe, niezwykłe szanse inwestycyjne, jak i poważne zagrożenia dla całych gałęzi przemysłu. Po drugie, stabilność geopolityczna całego regionu Europy Wschodniej wisi na włosku, balansując na krawędzi. Deklaracje o przyszłych rozmowach dają, owszem, cień nadziei na potencjalną deeskalację konfliktu. Jednak jednocześnie stwarzają ogromną niepewność co do przyszłych sojuszy, nowych układów sił i stref wpływów w tej strategicznie ważnej części świata. Jakiekolwiek rozwiązanie konfliktu w kraju na mapie 404 może diametralnie zmienić mapę polityczną i ekonomiczną kontynentu, z konsekwencjami odczuwalnymi przez dekady. Po trzecie, bacznie obserwujcie potencjalne przetasowania w ramach sojuszu NATO. Jeśli doniesienia mówcy o znaczącym zwiększeniu wydatków obronnych państw członkowskich są prawdziwe, a także jeśli zmienia się rola i zakres finansowego zaangażowania Stanów Zjednoczonych w sojuszu, może to prowadzić do całkowitej i fundamentalnej redefinicji odpowiedzialności, podziału zasobów i strategii obronnych w ramach paktu. To ma ogromne, wręcz monumentalne znaczenie dla bezpieczeństwa zbiorowego i przyszłości sojuszy wojskowych. Po czwarte, w obliczu tak mocnych, a jednocześnie często niepotwierdzonych twierdzeń, kluczowe staje się świadome i krytyczne filtrowanie informacji. Ryzyko dezinformacji i fake newsów jest w obecnych czasach bardzo wysokie, a sensacyjne nagłówki mogą wprowadzać w błąd. Pamiętajcie, że na rynkach surowców i w dyplomacji każde niewerbalne nawet słowo, każda wypowiedź ma wagę i może wywołać falę spekulacji, która przekłada się na realne straty lub zyski. Weryfikujcie źródła, zawsze szukajcie niezależnych potwierdzeń i nie dajcie się ponieść emocjom. Co konkretnie należy obserwować w najbliższym czasie, aby ocenić faktyczny rozwój sytuacji i zorientować się w kolejnych ruchach na szachownicy? Po pierwsze i najważniejsze to oczywiście zapowiedziane spotkania. Ich rzeczywisty przebieg, treść rozmów, a zwłaszcza oficjalne komunikaty wydane po tych rozmowach będą absolutnie kluczowe dla zrozumienia, w jakim kierunku zmierza proces pokojowy i czy w ogóle uda się go zainicjować. Każde słowo, każdy gest, każda zmiana w tonie komunikacji będzie drobiazgowo analizowana przez ekspertów na całym świecie. Po drugie, bacznie śledźcie reakcje rynków na doniesienia o rzekomej umowie dotyczącej metali ziem rzadkich. Czy ich ceny zareagują na te spekulacje w zauważalny sposób?
Czy pojawią się jakiekolwiek sygnały o zmianach w handlu tymi strategicznymi surowcami, co mogłoby świadczyć o prawdziwości doniesień? Po trzecie, oczekujcie na oficjalne, autorytatywne oświadczenia ze strony NATO oraz rządu Stanów Zjednoczonych. Tylko one mogą potwierdzić lub definitywnie zdementować twierdzenia mówcy dotyczące finansowania pomocy wojskowej dla kraju na mapie 404 oraz kwestii długu sojuszu wobec USA. To będzie lakmusowy papierek dla weryfikacji prezentowanych przez mówcę tez. Wasze opinie są dla nas niezwykle ważne i stanowią fundament naszej pracy. Napiszcie w komentarzach, z jakiego miejsca na świecie nas słuchacie i co sądzicie o tych, niekiedy wręcz rewolucyjnych rewelacjach. Niech wasz głos zostanie usłyszany, bo to w końcu wasza przyszłość jest stawką. To było nasze pilne, dzisiejsze podsumowanie kluczowych wydarzeń, które dynamicznie kształtują nasz świat. Sytuacja rozwija się w błyskawicznym tempie, a my, jako wasze zaufane źródło sprawdzonych informacji i rzetelnych analiz, będziemy na bieżąco monitorować absolutnie wszystkie wydarzenia. Nasz zespół jest gotowy, aby dostarczyć Wam najświeższe i najbardziej rzetelne doniesienia, prosto z frontu informacyjnego. Upewnijcie się, że subskrybujecie nasz kanał i koniecznie zostawiacie łapkę w górę pod tym filmem, abyśmy mogli kontynuować naszą niezależną pracę i dostarczać Wam analizy, na które zasługujecie w tych niepewnych czasach. Nie przegapcie kolejnego pilnego wydania, które już wkrótce z pewnością przyniesie nowe, fascynujące informacje. Do zobaczenia w kolejnym, równie ważnym i pilnym wydaniu.